Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Drakensang. Miałem mówić Hero Zero, ale nie, to jest Drakensang, drugi odcinek po moim powrocie do gry D S O. E, spontaniczny odcinek, nie ukrywam, że nagrywany o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt trzy, ale spać mi się nie chce, dlatego stwierdziłem, że nagram wam, e, zakończenie eventu na mojej postaci, na moim wojowniku, eventu, e, Pełni Księżyca. Jesteśmy już na mapce. Jak widać, jestem już na Warholmie i przechodzimy do, e, zakończenia naszego eventu. Za chwilę otworzymy sobie również dwie skrzynki, które z tego eventu dostałem. Liczymy może na jakiegoś, e, wilka czarnego, albo ewentualnie, albo ewentualnie tą aurę efektu na ten czerwony wir, czy coś takiego. E, musimy znaleźć tylko jakiegoś mini bossa, najlepiej by było. O, na przykład takiego. Na szybko go stłuc i ja nie wiem, czy to już będzie koniec, czy jeszcze nie, ale chyba jeszcze chwilę. Nie, brakuje nam jeszcze dwadzieścia pięć postępu. O, no to pięknie, tutaj będziemy mieć, niestety amfory nie ma. W tym miejscu czasami pojawia się taka czarna amfora. Yy, o, i mamy, jest koniec eventu. Pojawia się tutaj czarna amfora, yy, którą po kliknięciu, po której kliknięciu pojawia się bosik taki, którego musimy zbić w przeciągu bodajże trzydziestu sekund, jeżeli nic się nie zmieniło. No i leci z tego esencja i różne takie inne rzeczy. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o amforki, a ja w tym momencie zakończyłem event. Yy, swoją drogą to tak, jak mi się gra po powrocie? Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak jak mówiłem, ja już gram od około trzech tygodni, no i skoro jeszcze mi się nie znudziło i postanowiłem nawet nagrywać z tego jakieś filmy, mm, to znaczy, że jest ok. No tylko trochę mało ludzi gra, no ale to nie jest to samo, co tam w dwa tysiące piętnastym, no ale nic. Co my tutaj dostaliśmy? Szlachetny kamień ulepszenia, to jest bardzo fajna rzecz, bardzo fajny przedmiot. Później on się jak najbardziej przyda, bo połączę z, z kamieniem szlachetnym, aby utworzyć kamień szlachetny tego samego koloru o wyższej, e, rzadkości. Ok, fajnie, rozumiem. Na tej zasadzie. Szkoda, że nie można ulepszać, e, tym runek. A nie, bo do runek było co innego. Do runek był inny kamień. E, także to odkładamy tutaj, niech to nie zginie. Mamy dwie takie skrzyneczki. Zaraz zobaczymy, co z nich poleci. Ale może tak, to może za chwilę. Najpierw przejdźmy, przelećmy jeszcze na szybko przez, przez drugą tutaj mapkę.
Żeby zdobyć co nieco tego żwirku. Choć ja nie mogę tworzyć z niego esencji na stole warsztatowym, nie wiem dlaczego, pogadamy sobie akurat chwilę. Także tak, co z live'ami? Yy, no tak myślę nad tymi live'ami, coraz bardziej prawdopodobne jest, że jednak jakieś się pojawią, gdy będę miał tylko chwilę, najczęściej na weekendach. Bardzo fajnie, dość fajnie przyjął się z powrotem yy, Drakensang na kanale, tam pięćset wyświetleń, dwadzieścia pięć łapek, bardzo dziękuję. Ono to przy okazji, przy okazji zachęcam również do zostawienia pod tym odcinkiem jakiegoś komentarza oraz łapeczki. Będzie bardzo miło, bo jednak do nagrywania nic tak nie motywuje jak odbiór. Odbiór danego kontentu. Jeżeli widzę, że to się Wam podoba i pokazujecie mi to, że to się podoba, no to, to aż chcę się nagrywać, bo tak to jest bez sensu. I przez to też na przykład przestałem nagrywać Hero Zero poprzednią serię, no bo na początku było fajnie, ale później to już było takie na siłę. No dlatego, dlatego to nie miało zbytnio sensu dalej ciągnięcie tego, zwłaszcza że na mojej postaci w Hero Zero, no już poza ekspieniem to tam się zbyt więcej, zbytnio nic nie zmieniało. Dlatego no, tak wyszło. Ale cóż, to nie odcinek o Hero Zero, a o Drakenie. Dlatego lecimy tutaj przez kopalnię księżycowego srebra. Pamiętajcie, żeby na tej mapce zmienić esencję, nie bić czasem przypadkiem na esencji srebra jakiejkolwiek. Tutaj bijemy na zwykłej S C, jakiejkolwiek innej, wigoru. Otwieramy wszystkie beczki i za chwilę zobaczymy, co nam poleci z tych skrzynek Warholmu. Bardzo dużo drakenów, dużo drakenów można dostać z tych eventów, dlatego stwierdziłem, że muszę go zrobić całego. Drakenów już mi się uzbierało siedem tysięcy. Jeżeli mamy tutaj jakichś doświadczonych graczy na widowni, możecie dawać znać, dawać ogólnie jakieś porady odnośnie gry, odnośnie gry na woju, odnośnie tego, na co wydać te drakeny, na co wydać mroczne, czy może poczekać, yy, poczekać na coś, na co zwrócić uwagę, i tak dalej, i tak dalej. Każda porada jak najbardziej na plus. My bijemy tutaj, już prawie skończyliśmy robić mapkę. Swoją drogą w tle leci muzyka, mam nadzieję, że ją słyszycie i że mnie nie zagłusza.
Jesteśmy już na końcówce mapki. Podejrzewam, że nie wszystkie beczki otworzyłem, ale to nic. Generalnie nie mam jeszcze na evencie na Warholmie tej drugiej mapy Krwawego Księżyca, coś takiego. Dlatego nieco dłużej zeszło mi ze zrobieniem tego eventu, ale myślę, że podczas kolejnej edycji eventu już będę mógł na tą mapę wejść, bo zrobiłem jakąś serię questów. Zostały mi tutaj na Warholmie takie questy i mam taki quest Klątwa jeden na cztery, który muszę wykonać nie podczas pełni księżyca, więc skończy się ta pełnia, wykonam te questy i nie wiem, czy podczas kolejnej edycji już będę mógł wejść na Krwawy Księżyc, czy nie. Jeżeli ktoś wie, również możecie dać znać. Dobijamy ostatnie moby na tej mapie. I cóż, to jest taki szybciutki odcinek. Chciałem się z wami głównie podzielić, cóż mi wyleciało z tych skrzyneczek, no ale stwierdziłem, że jeden przelot przez Warholm możemy nagrać. Zwłaszcza, że no tak jak mówię, poprzedni odcinek fajnie się przyjął, mam nadzieję, że ten również. Nie przygotowałem się do tego eventu, miałem mało esencji, dlatego musiałem kilka razy dokupić po tysiaku esencji. Tam dwa razy zbiłem e, tego właśnie bosika z amfory czarnej. Dlatego tej eski coś więcej dostałem. Ale i tak brakło, trzeba było dokupywać. No i cóż, zobaczmy, co, co można, co można dostać z tej skrzyni. Zawiera jeden z następujących skarbów. Prze-, przedmiot krwawej runy, przedmiot siły zabójcy wilków, krwawy wir, czyli jeszcze jakieś itemy mogą z tego polecieć. Księżycowy chłód oraz czarny wilk. No dobra, otwieramy tą słabszą skrzyneczkę i z niej mamy tak, cheat, piernacz zabójcy wilków. Do niczego nam się to nie przyda, zwłaszcza że jest to na poziom setny i otwieramy lepszą skrzyneczkę, z której wyleci co? O! Jest i krwawy wir. Dobrze, miło, szkoda, że nie ma wilka, ale mamy krwawy wir. Fajnie. Dodajemy go i zobaczmy, użyjmy, jak to będzie wyglądać. No fajnie. Niech będzie i tak. Mamy krwawy wirek, spoko. Także cóż, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego jakże spontanicznego odcineczka. Dajcie znać, jak wam poszło na evencie, co wy dostaliście ze skrzynek oraz czy zrobiliście cały evencik. E, cóż, życzę miłego tygodnia, ponieważ ten odcinek wleci w niedzielę, a zapewne większość z was obejrzy go właśnie w niedzielę. Także jeszcze raz. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Siemaneczko, hej.